E, cześć, witajcie. <clears throat> Teraz chciałbym wam powiedzieć o takiej najważniejszej rzeczy. Na moim kanale odbędzie się losowanie, no, losowanie, konkurs, coś takiego. Będzie tam do wygrania kod do Company of Heroes dwa. Jeśli ta gra jest jeszcze w wersji beta, będzie to kod na platformę Steam. <clears throat> E, Jest to kod, który będzie działał tylko, tylko przez okres bety, później będziecie sobie to musieli wykupić, ale wiem, że mm, wiele ludzi chciałoby sobie pograć w tą betę, tam można tylko multiplayera na razie grać. Mm, Nie mają po prostu tych kodów, także zdobyłem kilka tych kodów, mianowicie trzy, jednego dałem koledze, jednego sobie sam wykorzystałem. No i tam został mi jeden kodzik, z którym się tam z wami podzielę. <clears throat> Kodzik będzie do wygrania. Tam przez na stronce losuj kropka it, no tak. Tam zrobię to losowanie. Zakończy się ono pewnie gdzieś piątego w niedzielę. Czyli że za dwa tygodnie prawie. Albo za tydzień może, albo pierwszego maja się skończy, albo piątego maja, coś takiego. <clears throat> Jeszcze zależy, mm, jak sobie to ustawię. I co musicie zrobić, żeby wygrać to? Musicie przede wszystkim zostawić subskrypcję na moim kanale, dać łapkę w górę, napisać tam jakiś dowolny komentarz, nie wiem, no napiszcie, kto ma wygrać Ligę Mistrzów, kto wygra Ligę Mistrzów w tym sezonie. No. Także też by było chyba na tyle. No, także niedługo się kończy losowanie. Znaczy nie, że niedługo się kończy losowanie, tylko że niedługo będzie. Będziemy poznać, poznamy sobie zwycięzcę, skończy to. No dobra, też zrobię to do tego piątego maja. W piątego maja poznamy zwycięzców. I klucz tej osobie, która to wygra, wyślę jej na priwa, albo tam mm, jakoś to dogadamy. Także życzę powodzenia, trzymajcie się, cześć i na razie.